No jak widzisz, już sam nie wiem, co mam robić. Teraz mam twarz schowaną w lekkim półcieniu, ale tak jak na całym balkonie. Tu po środku balkonu mniej więcej na parę centymetrów, ile jest? dwadzieścia centymetrów w prawo i następne dwadzieścia centymetrów jeszcze bardziej w prawo. No, tak. I pytanie, co powinienem ustawić jeszcze i jak? Albo co wyłączyć <clears throat> w takim razie, żeby było, żeby ten obraz był mniej więcej. No zobacz, każdy mój ruch powoduje wszystko do bani. Teraz mam bardzo blisko głowy, no ale to jak lekko oddalę, to co? To nic nie widać. A przez środek dnia, godzina czternasta, tu mam założoną, widać, widać yy, różek, yy, markizę, po to, żeby nie szczepi, nie, słońce nie wypalało ślepiów, ale nic więcej. A jasność czy światło ustawione na automatycznie. Gdybym tamtą białą plamę przez tę jasną przysłonił ręką, dłonią, nic nie działa. Już sam nie wiem co. Jeśli wiesz co, no to napisz w komentarzach. Do bani. Albo ja jestem taki głupi, albo Asus tak spertolił ten swój świetny, podobno świetny iPhone, iPhone, yy, smartfon. A jeszcze jedna próba dookoła własnej osi się kręcę. To, co tu widzisz, tą markizę, to jest odbicie w mojej szybie. Prawdziwa markiza jest dopiero za mną, teraz mam za plecami. Ale tu moja gębula jest jeszcze tu blisko, jest ciemna. A jak odsunę smartfon od twarzy, to jest troszkę jaśniejsza. No nie, też nie. Do bani i nie wiem, co mam z tym fantem zrobić. Jeśli wiesz co, no to podać na rary boskie, bo ja dostaję szału, pierdolca dostaję już w tej chwili.